Dobra, cześć, z tej strony Kiebab. Dzisiaj sobie gramy sami, ponieważ nie chce mi się z nikim grać, jakoś tak nie. Taki mood mam na samo nagrywanie. Dzisiaj sobie pogramy w AGAR.IO, bo czemu nie? I sobie możemy pogadać swoją drogą, nie? O takie różne tematy fajne. Na przykład, co bym mógł wam powiedzieć? O, Miller Misia mam na tym, na biurku. Wiecie o tym w ogóle, że jakby na początku były te... Już mi się to chciało grać o Miller Misiach. Dobra, nie wiem, spróbujmy w ogóle zrobić jakiś zajebisty challenge. Czekajcie, bo jesteśmy teraz na 97 miejscu, 95. Dobra, tutaj akurat szybko zmieniają się miejsca, bo wiele osób jest o tej samej masie, więc się będzie sporo zmieniać. Ogólnie co byśmy chcieli osiągnąć w tym odcinku? Nie wiem, tak żebyśmy doszli przynajmniej do pierwszych 10 miejsc. Tak myślę, bo to jest Eat Viruses. Okej, spróbujmy zjeść te 4 wirusy i dojść do pierwszej dziesiątki. Powinno nam się udać, mi się zdaje. Ogólnie to przed chwilą miałem pracować, nie? Nad animacją, bo nie wiem, czy wiecie, ale na kanale Kiebab zaczęły się pojawiać filmy, teraz co 3 dni wychodzi film. Jest sporo, naprawdę sporo rzeczy. Jeżeli nie oglądaliście, to musicie nadrobić. To jest jakby wasz obowiązek każdego mojego widza, tak? Honor. <laughs> Honor musi być obroniony. Okej, chyba na mnie poluje. Okej, nie wiem w ogóle, co się stało, ale było to bardzo miłe w moją stronę. Bardzo mi się to spodobało, dziękuję za dary i w ogóle. <laughs> Jesteśmy na 44 miejscu. No i miałem pracować, ale mi się potem odechciało i tak teraz sobie gram. Pakistan. Ja takie gówno małe nie lecę. Ale już na takie kurde... A, Willy, dawaj, Willy, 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 Willy Rex. Dobra, trudno. Przynajmniej trochę zjadłem. O, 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 wchodzi we mnie. Dawaj, wejdź we mnie. Come into me. Wow! Okej, to nie było zbytnio miłe z twojej strony, ty zasrany mamucie. A dobra, zrozumiem to. To jest jak, ja zrozumiem to jako przejaw agresji nie zastosowanej. Nieokreślonej. Super, zajebiście, w zajebanym mamucie. Jeszcze reklama w ogóle jakiejś beznadziejnej gierki. Alo, chcę grać. No i jest Brexit, Brexit. <laughs> Wielka Brytania wyszła, w ogóle jak się cieszyli, nie? Nie wiem, czy widzieliście, jak w tym parlamencie to chyba było, jak te ostatnie godziny. To oni stanęli i zaczęli sobie tam klaskać wszyscy, uhu, wychodzimy z Unii Europejskiej, super. Co się, czy Unia Europejska jest zła? Pierwotna wersja Unii Europejskiej. Pierwotna idea była spoko. Aktualnie, że... W sensie, no aktualnie...
Okej, tworzenie jednego wielkiego kraju z różnych krajów nigdy nie jest najlepszym wyjściem. I w historii już były takie dwa przypadki, nawet więcej niż dwa. Ja jestem w stanie wam przytoczyć takie przykładowe, no to nie wiem, Związek Radziecki, Imperium Rzymskie, Rzym ogólnie, jak się tam w Europie rozrósł, no i to wszystko upadło, bo niestety zarządzanie tak wielkim terenem nie jest zbytnio możliwe. W sensie, no jeszcze nikt nie dał rady długo tego uciągnąć i jakoś sensownie to uciągnąć, nie? Więc wątpię, aby ogólnie też niektóre te zasady, jak na przykład kilka lat temu było głośno o tych bananach, że musi być odpowiedni kąt. Jest to trochę takie no, przypieprzanie się o głupoty, nie? Swoją drogą, przypieprzanie się o głupoty. Byłem ostatnio w szkole, nie? Mieliśmy takie zdania. U nas generalnie wygląda to tak. Na takiej jednej lekcji u takiego typa, co się teraz do mnie przypieprzył. To wygląda tak. Chwila, chwila, muszę się teraz skupić. O! O! <laughs> Muszę się trochę skupić, więc mogę być nie. Zajebiście, no kurde, walczą o wszystko. Jak ktoś bardzo głodny. No i jakby była lekcja u takiego typa, co mnie chyba teraz bardzo nie lubi, bo jak kazał mi czytać odpowiedzi, to powiedział, że jestem jego ulubieńcem. Więc chyba nie jestem. W sensie nawet nic mu nie zrobiłem, dosłownie nic mu nie zrobiłem, nie? Jakoś oceny też nie mam jakieś mega złe, a stałem się nagle ulubieńcem, nienawidzę tej gry, Boże święty, po co ja w ogóle w to gram? To gówno zasrane. Jeszcze lagi mam, ale lagi teraz złapałem, dobra. <clears throat> Moje. Ja palę gumę. Dobra, nice, nice, nice. No, jakoś zwyciężyłem. Udało mi się przetrwać to gówno. U nas to wygląda tak, że koleś tłumaczy na początku jakieś zadanie, bo robiliśmy na komputerze komendy, nie? Na Linuxie. Tłumaczył nam zadanie i potem mieliśmy my sami to ogarnąć, nie? No i z jednej strony mieliśmy otwartą przeglądarkę tam na jakiejś stronie, a z drugiej strony ekranu była konsola, nie? Te CMD i tak dalej. Znaczy w Linuxie to jest terminal bardziej. No i jakby koleś się tak do mnie przysrał, że on się patrzył na wszystko, co robię. I to było takie dosyć dziwne, w sensie akurat się na mnie patrzą, nie? Podać wam przykład? Przykład był taki, że kiedy ja wpisywałem komendę, to zapomniałem dodać jedną rzecz, przez co otworzyła mi się nowa karta w przeglądarce, tylko że nie zauważyłem tego, że się otworzyła nowa karta, tylko myślałem, że mi się zrestartowała przeglądarka, nie?
I oczywiście trochę zdziwiony byłem, mówię, okej, coś nie zadziałało, nie? Tam zacząłem patrzeć na kod, zobaczyłem, że zapomniałem jednego słowa dopisać. A on 2 sekundy po tym, jak mi się zrefreshowało, w sensie jak mi się odpaliła nowa karta, to on mówi, o, a kolega jeszcze nawet nie odpalił strony internetowej. Ja tak, ale nie, w sensie po prostu mi się zrestartowała przeglądarka. Ja miałem wcześniej odpalone. Tak, tak, oczywiście. Jakby tak się trochę srał do mnie na tych lekcjach i nawet gdy ja miałem jakiś problem, bo byłem pierwszy raz na lekcji, ponieważ jakby raz, że po feriach, dwa, że ja nie byłem na poprzedniej lekcji, bo źle się czułem, to <laughs> Park Run Pruszków, to jeszcze on miał pretensje o to, że nie wiem w ogóle, co się dzieje i racja, powinienem się pouczyć, ale to już nie była kwestia nauki, to oni po prostu byli na jakichś stronach takich, że tam wiecie, jak takie strony, że no to chyba bardziej dla nauczycieli, nie wiem, jakby nikt mi nie kazał iść na tą stronę, nikt nie wspominał o tej stronie, nie? To na takich stronach byliśmy i ja w ogóle nie wiedziałem, jak się odnaleźć, a on, trzeba było być na poprzedniej lekcji. Super. Zajebiście. Trzeba było się urodzić w mojej skórze, aby zrozumieć, o co mi chodzi. No jakby takie, trzeba było być na poprzedniej lekcji. Co to znaczy, stary? Ty wiesz, że ja byłem chory? Przed feriami? Czy ty w ogóle masz świadomość tego, że ja nie mam jak być? To, że ty se tym możesz, w sensie, no kurde, koleś myśli, że jak siedzi te 15 lat w tym jednym zawodzie i codziennie tłumaczy to samo, to myśli, że my tak samo zrozumiemy to perfektownie jak on. No nie, ja to robię pierwszy raz, dosłownie robię to pierwszy raz, więc jakby zależy mi na tym, aby ktoś mi to jakoś sensownie wytłumaczył, a nie udawać, a nie robić po prostu ze mnie debila, bo koleś zaczął robić ze mnie debila, takie <laughs> jakbym był jakimś problemem, no. <laughs> Największym problemem jest on sam, bo kurde, jak słyszę uwagi od moich znajomych, to nie za bardzo za nim nie przypada. A są nauczyciele, którzy wymagają i ja na przykład ich bardzo lubię, dlatego że są w miarę fair wobec mnie. Niestety on ani nie jest spoko... Raz, że ciśnie, dwa, że nie jest spoko z charakteru. Tak jakby wyzywał wszystkich, co mnie bardzo denerwuje, nie lubię takich nauczycieli. No a niestety, no. Tak to wygląda. Kurde, jakby teraz dojść do tamtego typa. Wow, przetrwałem w ogóle. Kurwa. Jakby teraz nie chcę stracić kulek. O, też mam to zajebane.
<laughs> Warto było? O fuck, dobra, widzę tego gościa pode mną. Arbuzik jest pode mną, Kolibri fan. Kolibri to jest ten youtuber z tego, jak się nazywa? No właśnie z AGAR.IO. Tutaj na dole widzę potencjalne moje ofiary, które warto byłoby przekąsić. Uuu, się łączy to na górze. O, nie, fuck! Nie mam mapki odpalonej. Przeżyłem, o w dupę. Dobra, kurde, wystrzelę do was, jeżeli ktoś będzie chciał mnie wpieprzyć. Autentycznie wystrzelę, nie? To jest pewne. Wystrzelę. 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 Naplułem na pop filter, kurwa. Wystrzelę. Dobrze. O kurwa. Dobra, wypierdalaj, wypierdalaj. Jest, dobra, przeżyłem w ogóle, jak ja się ładnie wybroniłem, nie? <laughs> Kolibri fan zdechł. Bardzo dobrze. Przynajmniej jednego wirusa zjadłem. To jest taki plusik. O ty, Serbio. Kurde, prawie. Dobra. Czy mi się to opłacało? Tak, opłacało mi się, bo tutaj duża kulka jest już większa niż ja wcześniej. Więc opłacało mi się to bardzo. Ja powinien... O ty szmato zajebana. <laughs> Oh, this is so sad, man. Do it. And I will fucking kill you, man. In your ass. Jestem na 19. miejscu. Jestem bardzo szczęśliwy z tego miejsca. Będę gratulował sam sobie zaraz. Okej, tam na górze jest dosyć niebezpiecznie, jak widzę już. O kurwa. Dobra, wywalone w niego, zjadli mi małą kuleczkę. Uuu! Yeah, boy! Oh, yeah! Lecimy, lecimy, lecimy. Bardzo pięknie. I teraz jeszcze tą kulkę trzeba wpieprzyć. O nie. O no. To wuj! Come in! Oh no! Okej, okej. O, w dupę, dobra. Okej, już mi się to chciało grać w sumie. Dzięki za obejrzenie tego materiału, ja sobie po prostu gram w grę. Do zobaczenia w następnym filmie kiedyś tam i cześć!